Wodzu wita w kolejnym epickim przeglądzie świątecznym. Dzisiaj mamy grę Encased. Sci-fi post- post-apocalyptic R P G. Czyli tak w klimatach Fallouta bardzo bym powiedział, jeżeli o to chodzi. Więc idziemy tym samym nurtem i z każdym dniem te gry są coraz lepsze i nie powtórki, więc zobaczymy, co to za gra. Nie ma języka polskiego. Raczej bym się nie spodziewał tego, co w internecie udało mi się znaleźć. No spróbujemy w to zagrać, ale ja raczej wiem, czego się spodziewać. No klasyczny, no oczywiście, że klasyczny. Klasyczny taki normalny.
nineteen seventy-one.
I teraz będzie World Never Change.
We woke up in a different world, where the Cold War ended along with the Vietnam carnage. All because of the Dome. The Dome.
Okej.
A territory full of anomalous artifacts, phenomena, and organisms. We still don't know what it is. An alien city? Some kind of a testing ground or storage? Whatever it is, no living thing trapped under the dome can escape it.
Okej.
Yet even this did not stop the research. The major powers created the Cronus Mega Corporation to develop and explore the dome. Its secrets became a lucrative business. The Spire Station was built on top of the dome to export the artifacts and import supplies and personnel. The city of Crystal Sands grew at the foot of the dome, eventually becoming a major transportation hub. All this required thousands of employees, and there was no shortage of candidates. Romantics, pragmatists, and adventurers of all trades swarmed recruiting centers around the globe seeking jobs at Cronus. You were one of those people.
No dobra, czyli do tej kopuły.
In nineteen seventy-six, your application was approved, and you went under the dome towards the future.
Można tam wejść, ale nie można wyjść.
Whether a good one or a bad one, only time will tell.
Dobra, czy możemy być złym, dobrym? Można wejść do kopuły, nie można z niej wyjść? No zobaczymy. To jest R P G, R P G, R P G, co ja mam z R P G? To bez polskiego może być ciężko. To może być ciężko, słuchajcie. No ja jestem... Ale chcę go zedytować. Yy. Dlaczego ja tak wyglądam? Ja nie chcę tak wyglądać. A dobra. W ogóle ten wygląda jak z tego, z Disco Elysium. Nie wiem, bądźmy takim zadziorem. Nie, tak, takim zadziorem bądźmy. Dobra, słuchajcie, to nie jest ważne. Sami jesteście Afrykan.
A ją tu inaczej. A, bo teraz tu zmieniam. E, dobra, to, to pokażcie mi głowę. Pasował chociaż trochę do... O! No dobra, niech będzie. Chociaż w ogóle nie pasuje. Czekajcie, mamy takiego pięknisia? W okularach. Nie mamy. Ja, bo ja chcę być osiłkiem. Czekajcie, zmienię sobie jeszcze twarz. Ale nie będę przy tym <laughs> cały czas. Czy też mogli... O, pasuje. Zarost, dawaj. Dobra, atrybuty. Proszę bardzo, jak fajnie. Proszę bardzo. No, nie wiem skąd wiedzieli. Dziękuję. Oni sami wybrali to za mnie. Dobra, może być. Ej, gra może być dobra, jak to się... To Psionix, dobra. Ja bym chciał to jeszcze. Nie chcę. Dobra, niech będzie. Ej, co się stało? Ja tego nie miałem, teraz to mam. Light weapons? No dobra. Kurczę, Fallout mi się ten przypomniał, nie? Zobaczcie. Masklet nie, to, to powinno być, czekać, hand to hand, to hand. Żebym chciał, nie? To, to, to muszę zrobić tak. A mam. I weapons to chciałbym wtedy... Yy, zobaczmy, czy to jest napisane. Jest. Deftness Perception, czyli teraz tak. Deftness nie jest źle. Perception jest dramat. No nie, ja nie będę charyzmatyczny. Guts. To może być dobre. Nie będę charyzmatyczny. Mózgowcem też nie będę. I teraz jest dobrze. Dobra, zaczynamy. Zaczynamy. Krótki tylko podgląd, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Już prezentuje się dobrze. O, to sobie sami ogarniecie. Pewnie jesteśmy w jakimś samouczku, co? Wave lock. A który ja jestem? To jestem ja, tak? Nie, tu jestem ja. Super. Mogę z nimi gadać, zobaczcie.
A man with a mustache and a blue... The blue taps on the glass with one finger, using sign.
O!
Once he's sure, he sketches.
Mam influence.
Once he's finished, the blue... The engineer.
Dobra. Czemu to się trzęsie? Ta winda jest zepsuta, czy co?
Stopping by the door's porthole, you watch as the ground slowly approaches. It looks brown-black. You peer into the sun just as you're about to move away from
Dobra, super. Tylko dlaczego... Trochę nie zrozumiałem, czemu my możemy wejść do tej kapuły... Kopuły, kapuły. Ale nie możemy z niej wyjść. Ale mogę się schować. Chowamy się.
What are you sneaking around here for?
Nie interesuj się.
a young, dark hair. She turns.
There's
Kimura shakes her head.
Opisu... Nie, to angielski to absolutnie, słuchajcie.
Kimura.
I to nawet nie poziom podstawowy. Zobaczcie, tu mam hand. Nie mogę ich tłuc. Mogę je przy przyłożyć? No dawaj ją. Proszę bardzo.
What do you need?
Nie mówcie, że, że to jest gra tak jest rozbudowana, że ja mogę... Ej, turówka się włączyła. Ja mam tyle siły. Kobieto. Dobra, to od razu wam pokażę walkę. Proszę bardzo, jak ją poskładałem. Proszę bardzo. Ojej, nieładnie, żeś mnie tu kopnęła. A, leszczu. Ten z tyłu jest leszczem, trzeba go porobić. Ja mam życie, gdzie jest moje życie? U góry? To jest moje H P? Ja mam tyle H P aż? Ja ich tak poskładam szybko? No ja chcę tego go zdzielić. Masz tu. Mogę jeszcze? Czekajcie. dziesięć, czternaście. Dawaj go. Zobaczcie, co mu zrobiłem. Prawie kark mu skręciłem. To jest za trzy. To dawaj go jeszcze. Dlaczego go nie zabiłeś? A i ta jest mocna. Bo to jest on. Dobra, ale już, już wiem, z czym mamy do czynienia. Czyli mam absolutną dowolność, słuchajcie. Ej, ten mnie zaczyna trafiać teraz. To, tego już poskładaj. Dziękuję. Ten tu jest mocny. Tu jest pokazane, co, co ja mogę zrobić. Ja mam taki, mam taki damage, że... Dobra, tu, a, to musi odpocząć, dobra. No weź mnie nie kop.
I'll smack you up.
A, dobra, ten mnie obiegnie teraz. Jeszcze mnie pewnie zaatakuje, co? Ja nie jest słabym leszczem, to muszę pokonać. Czekajcie, czy mogę to? Masz tu skopa. Widzieliście to? Może jak dobiegnie, to mnie nie zaatakuje. Bijesz mnie? Dwa mam. Co, czemu? Mam. Mogę za, mogę za jeden. Dobrze. Dobrze.
Give up now.
Zobaczymy, co gra zrobi, że mi się uda to przeżyć. I no, ten z tyłu będzie mnie teraz bił, co? No, leszczu. Racja? No i proszę, poskładany. Czekajcie, tą chcę porobić.
Ow!
I ty. Dobra, bo to jest jakiś, widać, naukowiec, nie? Słuchajcie, skoro mogę to robić, to znaczy, że twórcy na to pozwolili.
Ja ci zaraz takiego kopala zasadzę. O ścianę rozbijesz. <laughs> Nie wiem, czy to było przewidziane, ale słuchajcie, takie gry też są dobre, nie? Bo pokazałem w, w odcinku coś, czego nie zamierzałem. Ale to bardzo dobrze świadczy o tej grze, słuchajcie. Co znaczy, co znaczy strzałka? Czy czaszka? To znaczy...
You return to the window. A whirlwind is the outlines of the landing.
Dobra. <laughs> To, słuchajcie, to było dobre. To było dobre, nie? Zaczynam z pełnym ekwipunkiem czegoś. Tam, niby, czekajcie, niby mi... Co to jest? Dobra, to ja widzę, że mam mało tego, mam dużo doświadczenia. A jakbym chciał zobaczyć charakter. Jakim ja jestem charakterem? <laughs> Jakim mogę być? Jest, jest dobrze, słuchajcie. Kurczę, że nie ma języka polskiego. Raczej bym się nie spodziewał, ale... Czekajcie. Czekajcie, czekajcie. Generations. Czy gdzieś tutaj reputacja? Reputation. Data. Jest tu. Mam piętnaście, to jest chyba minus, co? Nie, no mam na plusie. Ciekawe, ile miałem na początku, nie sprawdziłem. No dobra, słuchajcie, ale chyba będę kończył, bo chyba widzi... No tu jest z spacerzem wspomaganym. Koleś. Raczej go nie pokonam. I gdzie on zniknął? On był tu u góry. Co, jak on tam się na dole... Dobra. Tu się biega. Nie, nie chcę z tą gadać.
A bad.
Look over there.
He points upward with a sharp, wide, the white. He shrugs and raises. Nazi looks, he flings.
Yeah.
No, mogę go pogonić. Jest. Dobrze jest. Jeżeli ktoś się czuje dobrze w angielskim, to będzie dobrze. Dobra, no nie będę wam pokazywał więcej, bo widzicie, to gra jest już dla mnie oczywista. Potem z bronią palną pewnie turówkę można robić. To wszystko i tak dalej. <laughs> Gra osiłkiem pomaga. Tu mamy questy. Jest taka oldschoolowa trochę, nie? Ale słuchajcie, pierwsze wrażenia są jak najbardziej... Fajnie się chodzi. Ta walka jest fajna jak na taką grę. Jak, jak na taką grę. W ogóle jest fajna, jak na gry w ogóle, nie? Patrzcie, kosz mogę przeszukać. No, powiedzcie, jak tego nie lubić? No ja mam dużo do trade. Ja chcę sprzedać. Ile mam kasy? Jest gdzieś tam pokazane? Kupuj.
Nie wiem, kupiłem coś. Ej, czekajcie, coś kupiłem w ogóle. To jest najlepsze. Coś kupiłem, gdzie jest ekwipunek? Inwentory i... No, nic odkrywczego, ale dobrze. Dobra, słuchajcie, jakieś piwo w ogóle mam. Ziemię, pieniądzory. Skaner mam. Nawet widzę, gdzie to mogę wyposażyć, słuchajcie. A tu jest nóż, nie? Nie mogę? Czemu nie mogę? Prawym? Drop. Nie mogę. Lockpick. No dobrze. Ej, no jest dobrze. Na razie jest bardzo dobrze. Zdobyłem wszystkie możliwe ekwipunki. Pe- pytanie dostosowane są pewnie... Ej, fajne filtrowanie jest. Można wszystkich zabić w windzie. To już... O, jest mapa fajna. To jest cała kopuła, słuchajcie. No, przypomina mi to tak wiele gry, tak. Westlanda, Fallouta. Na razie te dwie. Taka gra jest The Doom, ale to nie ma nic wspólnego z tym. Tu, słuchajcie, mogę dołożyć sobie tego. Nie, w kombacie na przykład. To są te, te umiejętności, które przed chwilą używałem. Tu są one, nie? Poziom drugi. Mogę? Nie. No dobra, słuchajcie. Dobra, <laughs> widzicie, jak to wygląda. Wstępne wrażenia bardzo pozytywne. Jak czujecie się dobrze w języku angielskim, to, to ogrywać. Jest za darmo, więc brać i ogrywać. A my widzimy się już w następnym epickim przeglądzie świątecznym. Jest coraz lepiej. Jutro mamy dwudziesty czwarty, czyli Wigilię, to jutro może będzie jakaś petarda. No zobaczymy. Dzięki wielkie jeszcze raz. Nara.